Cześć, witajcie w pierwszym odcinku mojej nowej serii, która zagości przez jakiś czas u mnie na kanale. Otóż jest to gra LEGO Harry Potter lata 5-7, a więc kontynuujemy poprzednią serię, czyli lata 1-4. I myślę, że przejdziemy wspólnie całą tą grę, tak jak poprzednią część, i będzie wam się to przyjemnie oglądało, bo mi w poprzednią część naprawdę bardzo fajnie się grało i tą także bym chciał przejść. Także myślę, że będę nagrywał jak na razie z tej gry materiały i myślę, że codziennie będę mógł to wrzucać, żebyście mogli codziennie coś obejrzeć ode mnie na kanale. A czasem, jeżeli będę miał ochotę nagrać coś innego, to wtedy albo będę nagrywał dwa naraz i wrzucał na YouTube'a, albo zobaczymy, albo wtedy w jakiś dzień po prostu nie wrzucę Lego, tylko jakiś inny odcinek. No a my zaczynamy, no może jeszcze nie zaczynamy piątego roku, na razie są wakacje przed piątym rokiem. Po wydarzeniach na czwartym roku, gdzie Harry wygrał turniej trójmagiczny, ale kosztem tym, że zginął Cedric Diggory. No w sumie średnio go lubiliśmy, ale jak już był, to już był. I oczywiście szkoda chłopa. Ale cóż, takie życie. No jak na razie my bawimy się, no można to na razie tak powiedzieć, że bawimy się z Dudleyem, czyli naszym kuzynem, na placu zabaw. Tutaj muszę ogarnąć trochę inne sterowanie, ale już nie będę nic kombinował. Nie będę nic zmieniał, tylko po prostu przyzwyczaję się do tego. Skok mamy na J. Na K mamy wszystkie czary typu, żeby coś poskładać, jakieś klocki. Na D to tak jak było. A na U mamy zmianę postaci. Czyli chyba U z U, J i K tam mi się wydaje, że są inaczej, ale nie wiem już. Chodźmy tam jeszcze na górę. Tam mamy coś do... Da radę tam wejść. Ja chcę tam wejść, bo tam jest... Aha, nie, tam trzeba mieć specjalne buty. O, Weasley Six Trainers, czyli takie buty, które można po pionowych ścianach chodzić. My chodźmy... Aha, my potrzebujemy tu, bo Dudley jest niby koksem i on potrafi właśnie coś takiego, jak mieliśmy w latach 1-4 Hagrida, że potrafi ciężkie rzeczy przesuwać.
Także zapamiętajmy to, bo nam się przyda na przykład tutaj do otworzenia tego przejścia. I też mamy, widzicie, inaczej animację, że po prostu nie klikamy raz, tylko musimy przytrzymać K, żeby nam coś ktoś otworzył. Mamy rower. Czy możemy coś z tym rowerem zrobić, skoro już wypadł? Dobra, rozwaliliśmy go. Aha, i chyba mamy... Nie, myślałem, że będą części, żeby auto poskładać. Ale jednak nie. Auto. Tam widzimy, już można użyć jakąś czarną magię, której my tutaj nie znamy oczywiście. Tutaj dopiero jakbyśmy chyba odblokowali postać Voldemorta, a moglibyśmy tego użyć, ale... Aha, bo tam widzicie jest student chyba w potrzebie. My tu znowu potrzebujemy Dudleya, żeby nam rozwalił auto. No i nawet Dudleyem też możemy bez użycia czarnej magii, no nawet nie czarnej, ale po prostu bez użycia magii poskładać klocki. Dobra, tutaj też nam jest potrzebny, żeby furtkę otworzyć. Jest. Chodźmy dalej. Weźmy Harry'ego, bo jednak magia tutaj się przyda, tak mi się wydaje. I też głupie, że Harry tutaj jak na razie tylko jeden czar zna, mimo że pamiętacie, że my tych czarów tutaj dość sporo na latach 1-4 się nauczyliśmy. Możemy tu przejść? Nie możemy. Dobra, myślałem, że tam jakiś klocek będzie ukryty, jednak nie. Widzę, że musimy tutaj poukładać klocki, tak jak są tutaj na graffiti narysowane. Albo w sumie nawet nie musimy tak, tylko po prostu musimy je zrobić tak, żebyśmy mogli wejść tam na górę. Nie wiem, nawet chyba już damy radę. No, także nie wiem, czy Dudley wejdzie za nami, czy nie. Jakoś dał radę. Jednak nie jest aż tak tępy, jak go wszyscy uważają. No a my oczywiście scena z filmu. Wchodzimy do jakiegoś przejścia podziemnego. Albo w sumie nie podziemne, po prostu jakiś tunel. I zaatakowały nas dementory. Oczywiście nie damy rady ich pokonać. I Dudley ich nie widzi, bo dementorów widzą tylko czarodzieje. No my tu będziemy tak to robić do oporu, nie? Dopóki nas nie zaatakują, bo jednak wtedy się włączy cutscenka. Nie wiem, czemu Harry mi idzie do przodu, ale dobra.
No właśnie, ten już go tam atakuje. No i włączy się cutscenka. My będziemy chcieli pomóc Dudleyowi, a przez to zostaniemy sami zaatakowani. Nie, jednak to już było. Bo nas też atakował Dementor, ale użyliśmy czaru przy Mugolu, czyli Ministerstwo Magii się będzie wkurzało na nas, ponieważ poza naszą szkołą, dopóki jesteśmy niepełnoletni, nie możemy używać czarów. No i wujkowie Dursleyowie myślą, że to nasza wina, że coś tam Dudleyowi się stało i zamknęli nas w pokoju. I co? Hello! Wszyscy się wbili Dursleyom na chatę. W ogóle nie wiem, czy oni byli w domu, czy nie, chyba w filmie. I w książce nie było ich, gdzieś się tam wynieśli. Jak dobrze pamiętam. Wow, my tu... Wow! Zbieramy klocki, zbieramy klocki. Tam, tam, tam. Jest. Jakoś dziwna ta animacja, ale jest jaka jest. Kurde, nie zebrałem. Kurde, znowu nie zebrałem tego niebieskiego. Kurde, jaki statek w ogóle. Takie coś po rzekach w Anglii pływa. I co teraz? Gdzie mamy się udać? Znaczy w ogóle my... O, fioletowy. To jest, zebraliśmy. No, my teraz musimy się udać na Privet Drive. W sumie Harry jeszcze o tym nie wie. Ale mogę wam zespoilerować tak lekko. No, mamy obstawę, żeby nikt Harry'ego nie zaatakował. Bo jednak Voldemort jak już się odrodził, to chce Harry'ego dorwać za wszelką cenę. Aha. Oczywiście Tonks lipa i pozrzucała wszystkich z miotły. A my co, jesteśmy już na miejscu czy nie? Jeszcze nie. Aha, bo musimy uratować Tonks i jakichś dwóch ludzi, których w ogóle tutaj kompletnie nie znam, nie poznaję. Co to za postacie? Dobra, jak to działa? No przecież nie zdążę wszystkich naraz obrócić. A spróbujmy zamienić... O właśnie, on może... To jest ten, Kingsley. I nim przynajmniej znamy czar, żeby rozwalać srebrne świecące się klocki. Także pomoże to nam. Co my tu mamy?
Aha. Czyli stworzyliśmy prowizoryczną piłę mechaniczną. Zbierać klocki, zbierać. O, uratowaliśmy już kogoś. Nawet się nie przedstawił. Ładnie to tak. Ale okej, jedno mamy z głowy. Wiemy, że Tonks jest w tej fontannie. Także tutaj jest jeszcze gdzieś będzie ten gościu do uratowania. Co my tu mamy? Aha, jakiś zraszacz. 1 na 5? Wow. Nie wiem, spróbujmy tu coś rozwalić. Nie da się. Naprawimy jakiś wózek. No składaj się. Dobra, to też, to też. No i co? Będziemy mieli tym jechać? Nie, tutaj Tonks była. Aha, to tam nie ma jednak w fontannie Tonks, tylko ten jakiś trzeci gościu. Aha, i oni teraz nam wszyscy pomogą. Dobra, ładnie. Czyli... Aha, dobra, chodźmy jeszcze zobaczyć może tutaj najpierw. Bo pewnie jak wyciągniemy trzecią osobę z fontanny, to nam się cutscenka włączy i nie będziemy mieli możliwości wykonać tutaj dalszej części zadania. Co my tu mamy? Dobra, rozwalimy kłódkę. A w środku coś do poskładania. Jak widzicie, czasem jeszcze jednak mi się myli i zamiast, jak klikam J, bo na J to kiedyś było składanie. Tu jest jeszcze jakaś postać. A to jest pewnie student. Czy nie? A nie, to jest jednak ten gościu. Czyli kto tam jest w tej fontannie? Dziwne. Wow. I co ja tu mam robić? Ty, Harry, nie pomyliło ci się coś? Nie wiem, na co mi ta łódeczka, ale niech im będzie. Popływałem chwilę i mi się znudziło. Uruchommy jeszcze ten zraszacz. To będzie czwarty czy trzeci? Trzeci. Gdzieś tu jeszcze dwa muszą być. Chyba że w następnej lokacji.
Nie wiem, weźmy jeszcze klocka. Czyli tu mam już wszystko pozbierane. Aha. Tu jest jakieś coś, nie. Nie wiem. Dobra. O, zraszacz. Czwarty. Ale co z piątym? Widzieliście go gdzieś tutaj? Tam jest. Okej. Ukrył się za tą figurką. Co za to dostaniemy? Wow! Wow! Ile klocków! Ale i tak mamy dopiero z połowę. Dobrze, a tutaj widzę, że jednak musimy jeszcze szalonokiego Moody'ego uratować. Także Harry, pomóż nam. No i powinno go jak gulik wylać. Aha. Czyli szalonoki potrzebuje swojej laski. Trzeba mu ją podać do ręki, bo on jest leniwa dupa, nie chce mu się ruszyć i poszukać. Ale dobra, dostał. Także jest zadowolony. Oj, możemy grać Kingsleyem. Chodźmy tam do góry. W końcu nam wszyscy poszli. Jesteśmy już przy Privet Drive, czy nie? Jesteśmy. To był numer 12? Tak, bo między nimi chyba było 11 i 13. Coś takiego. O, i Harry podjarany. No i tu jest główna siedziba Zakonu Feniksa. A jak ktoś nie wie, co to jest Zakon Feniksa, no to oglądajcie kolejne odcinki, to się na pewno dowiecie. O, nawet pani Weasley. Ron, Hermiona i Ginny nawet. O, Fred i George, czyli cała ekipa. Pan Weasley. Nico. Aha, wszyscy się wkurzają, że ja tego Patronusa użyłem. No, że Ministerstwo Magii jest wkurzone i będę musiał iść na przesłuchanie do Ministerstwa Magii. Żeby się wytłumaczyć, dlaczego przy Mugolu użyłem czarów. W sumie taki Mugol, który i tak wie, że jestem czarodziejem, nie? No to to jest najlepsze, a oni się i tak wkurzają, bo dookoła nie było innych ludzi. Ale dobra. Przyszliśmy do Ministerstwa Magii razem z panem Weasleyem, który mnie tutaj miał odprowadzić. I co? Ale teraz na przykład jak tu magię używam, to już jest akurat w porządku, nie? To tego się akurat nikt nie czepia. Ale wiecie, no. Jakoś trzeba w to grać.
Dobra, tu nic nie mamy do roboty. Na początku będę chciał tak grać, żeby jak najmniej rzeczy pominąć, chyba że już serio nie będzie sensu czegoś grać. Aha, mamy możliwość wzięcia Artura Weasleya i on tak mi pisało, że ma opcję naprawiania. O właśnie. Jak przytrzymamy K, to może naprawiać zniszczone przedmioty. On jest taka złota rączka w domu. Też się interesuje przedmiotami od Mugoli. Dlatego mniej więcej będzie wiedział, jak się danymi rzeczami posługiwać. A my co? Komin przeczyściliśmy. Wypadnie nam coś z niego, czy nie? Coś nam tam wypadło. Co to jest? Aha, że to jest sieć Fiu. Czyli możemy wejść do kominka i za pomocą proszku możemy się przenieść do innego kominka. O! Właśnie tak jak teraz. Za nami pan Weasley powinien też tutaj się udać, czy nie? A jest. Już myślałem, że będę tu musiał jakoś otworzyć to przejście. Pozbierajmy jeszcze te klocki. Może Trójzarda nam się uda pozbierać. Chociaż ciężko, to jest pierwsza misja, pierwsza gra. Dlatego wątpię, żeby tutaj twórcy zrobili coś takiego, że... Chyba że jak tu zbieramy wszystkie klocki. Ja wiecie, że jak są srebrne klocki czy coś, ja to często pomijam, nie zbieram tego wszystkiego. No ale tam jeszcze widzę jakieś fioletowe klocki, niebieskie, więc będzie szansa, żeby to wszystko dozbierać. A my będziemy musieli się udać tam pod tą bramę. Ale spoko, ja chcę się jeszcze cofnąć, bo tutaj nie zebrałem. Kurde, za jednym klockiem. Dobra, nie będę latał za takimi pojedynczymi klockami. Nie ma sensu. Chodźmy od razu to pozbierać. Ja bym chciał ten fioletowy klocek. Da się tam... Jest fioletowy. Dobrze, tak, że już 2/3 mam pozbierane, albo nawet 3/4. W sumie 2/3 to jest więcej niż 3/4, ale... Chyba. Nie chce mi się tego teraz przeliczyć. Zawsze, zawsze jestem ciemny w takich sprawach. 3/4 będzie większe.
Co ten gościu chce od nas? Hello. Jakiś wykrzyknik na nim, no i co? Nie wiem. Wydaje mi się, że będzie można kupić taką postać na przykład, czy coś, za daną kasę. Ale to w przyszłej grze. Dobra, puściłem papierowy samolocik. Dało mi to coś. O, jak w łeb dostał. Ale za to nam otworzył przejście, możemy iść dalej. Mamy tu coś jeszcze do zebrania? Chyba już nie mamy. O, jeszcze niebieski klocek był, zawsze się przyda. A my możemy iść dalej. I co? Aha, to jest to pomieszczenie z windami, które jadą pionowo, poziomo i we wszystkie strony. Co? Lampę zapalimy. Nic nam to nie da. Połaźmy po windach, może tam coś schowanego będzie. O właśnie. Klocki. I trochę z los... Aha, czyli zgubił... Co to jest, żaba? Musimy pomóc mu ją znaleźć. Wejdziemy tam? Kurde, nie wejdziemy tam. A widzimy tam jakąś postać, chyba to jest właśnie Artura Weasleya, którą będziemy mogli w przyszłości pograć. Weźmy jeszcze tu. Jest coś, nic nie było. My poszukajmy mojego ropuchy. Da się tu wejść? Nie da się. Nie, pozamykane. Dobra, ale gdzie może być jego... Aha, pan Weasley. On może naprawić tą windę tutaj. I co, myślicie, że tam w środku będzie żaba? Coś tam wypadło z tego, ale co? A, jest żaba, dobra. Wizard Toad. Dobra, co mi dasz za to? Oczywiście bez kojarzeń. You need to know... Aha, że potrzebuję, żeby znać czarną magię, żeby tam to otworzyć, to wiem. A my dostaliśmy jakąś wajchę. Dobra, musimy ją tutaj umieścić. I co, Harry, siadaj do windy, bo zaraz jedziemy.
No i mam nadzieję, że jeszcze chwilę pogramy, bo potrzebuję klocki zbierać do końca. No a my tu mamy Corneliusza Knota, czyli ministra magii, i Luciusa Malfoya, czyli ojca od Draco Malfoya, coś tam knuli razem. No a my tu jesteśmy na przesłuchaniu. I on się tam pyta, no czy użyłeś Patronusa tego i tego przy Mugolu, bla bla bla. Harry mówi tak, ale i to tam oni mu cały czas przeszkadzali. No już mieli Harry'ego skazać albo wywalić ze szkoły, ale przyszedł Dumbledore i zacznie bronić Harry'ego. I co? Aha, no bo oni w sumie nie wiedzieli, że tam jest, że on chciał swojego kuzyna obronić. Tylko że po prostu użył czarów. No i Dumbledore coś tam nawija mu, nawija, nawija. Aha, Dumbledore cały czas gada, że Voldemort wrócił, a Corneliusz Knot nie chce w to uwierzyć, bo się boi Voldemorta. No ale w każdym razie on gada, głosujcie, czy ma być wolny, znaczy no, czy ma zostać wyrzucony ze szkoły, czy nie. I w końcu wyszło na to, że Harry może zostać i może wrócić na piąty rok nauki w szkole magii i czarodziejstwa Hogwart. No, my odblokowaliśmy postać sobie Dudleya. Trójwizarda jednak nie udało nam się uzbierać. Ile mamy procent? 80. Czyli jak na pierwszą grę myślę, że to i tak sporo. No, uzbieraliśmy trochę kasy, za którą będziemy mogli kupować różne rzeczy typu postacie, typu klocki. W sumie nie wiem, czy tutaj znowu będą jakieś złote klocki. Są złote klocki, jasne. No. I za wykonanie misji mamy 1 na 200 klocków. Także to by było na tyle jak na pierwszy odcinek. No i czekajcie na kolejny. Do zobaczenia.